Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ze mną jak zawsze Repus.
Jestem jak zawsze.
I tym razem może nam uda się tą misję, jak już wiemy, że nie można umierać, to nie będę tak po prostu do przodu szedł cały czas. Dobra.
No właśnie, z tym mieczem.
Znaczy cały czas będę napieprzał z przodu, tylko ogry po prostu będę.
No dobra, ale startuj już.
No ja wystartowałem, no co ty mi mówisz, że nie wystartowałem, jak wystartowałem? Patrz. Uciekamy.
Daj im przez tą ścianę ognia przejść.
Nie.
Ty głupi gnoju.
Trzeba kombo nabijać. Więcej, więcej dajcie mi orków do zabicia. Jakie to jest piękne po prostu.
Piękne jest wygrywanie, a nie przegrywanie.
Cicho. Teraz sobie pobrałem inne rzeczy. Znaczy kolce, zmieniłem sobie leczenie na kolce, bo i tak większość co leczyłem, to po prostu brałem poty z ziemi. No jest ten, duży. Okej.
Na drugą stronę. Ile masz hajsu?
Biegiem, biegiem. 800, 1800.
3600.
A, to tam na górze. Jedziemy z nimi. Brałeś sobie leczenie? Czy nie?
Nie.
Dobra.
Tam tą różdżkę, to do ognia i to do tych latających krasnoludów, kolce z ziemi i kolce ze ścian.
Zdałoby się leczenie.
No lecisz na pierwszy rząd z tym.
No bo tak fajnie jest.
Co jest fajnie wygrywać.
A tam. Liczy się zabawa.
Jaka zabawa, zawsze zwycięstwo.
Się nauczył, że trzeba stać przy mobie.
<laughs> Nie będę już taki miły.
Kurwa, nie po tej stronie zbudowałem. Potem to sprzedam.
No nie, ogłuszył mnie, mogę zginąć. Dobra. Ach! I swoją stroną się zajął, a nie.
Spokojnie.
Dobra, i do z tej strony, to ja wracam.
Kurwa, HP nie mam.
Ja też nie mam, jakoś lecę.
Bo ty z daleka strzelasz.
A, coś taki skwaszony, <laughs> skwaszony.
Bo przegrałem. Ja nie lubię przegrywać. I źle zrobiłem, że nie wziąłem sobie tego odnowienia HP.
No nie, na ognistego ogra używałem ognia, no super, pomysł. Lecę do ciebie.
Zamiast wskrzeszanie tych strażników, mogłem sobie wziąć po prostu HP. Jakbyś widział gdzieś poda, to mów.
No. A ja sam poty potrzebuję.
Jak się sprzedawało?
To jest to moje.
<clears throat>
Najeżdżasz E, no i sprzedajesz, opylasz.
Masz. Bo sobie źle zbudowałem. Okej.
Dobra, mnie to tyle.
Dobra. Gotowy. Lecę.
Jezus, ogłuszyli mnie, Boże, ma...
Mnie też. Wbiłem się. Weź go, ten. Kamień, kamień, kamień.
Już, ogień rzuci, ja nie mam many.
Po co, że ogień rzucał?
Żeby ich zabić.
Nie no, ja za bardzo podchodzę pod tego stuna ogrów i tyle. Taka prawda.
No daj przez ten ogień przejść w końcu.
Nie.
No to nie będziesz zdychać i nie punkty tracić.
Padłem.
No właśnie, już 27 mamy.
Spokojnie. Tak jest lepsza zabawa, Boże.
Powtarzanie gry, lepsza zabawa.
No co, dłuższa seria, więcej odcinków, tego chyba chciałeś.
Wolę więcej odcinków z Europy, bo więcej wyświetleń, więcej pieniędzy, więcej widzów od was.
No to dzisiaj za ile? Za godzinę nagrywamy?
No ta.
No. U ciebie?
Lecę. Nie bij tego przyjaznego może, co?
Czemu nie?
No lepiej tego drugiego rozwalić, tak sądzę przynajmniej.
I tak był zamrożony twój też, tak? A przyjazny i tak by szybciej się zmienił na nieprzyjaznego niż ten zamrożony, tak? I gotowe.
A ta baza leczy chyba, podejdź do bazy. A nie, jesteś tam w pizdu daleko, okej. Z dołu idą.
A leczy, o Boże, no to już go, GG. Wystarczy, że się tu cofnę. Latający już idą, co nie? Czy nie?
No.
O, to ważny ten atak z powietrza, bo ja tutaj nie mam łuczników jeszcze.
Za moment, no i wtedy tutaj zniszczę.
Małe biegną, uwaga, u siebie. Też pewnie.
Latające poniszczyłem.
U mnie coś nie widać ich jeszcze. A i lecą, lecą, dobra. Gdzie idziecie, kurwy?
Dół przepychają.
Nie przepychają.
Latające. Many nie mam, chuj.
Uważaj u siebie.
Widzę, że u mnie, tylko że chyba za dużo ich.
Ja sobie to jakoś daję radę.
Spoko. No.
Teraz ciężej.
No jest ciężej, bo tu łuczników nie miałem na strzelających, co nie? Nie mogłem się zająć tymi nad tym, na ziemi. Okej, jeden nam przeszedł.
To hańba.
Biegną te chyba.
Woldy małe.
Duże.
Nie, duże. Ale seria, 17.
Nice.
<clears throat>
Uuu, ale będę tu tak samo serię 14.
Mana, ładuj się.
Dobra, gotowe. Jakby ich ustawić teraz?
No i gramy na pewno bezpieczniej niż ostatnio.
Ta.
Może krasnoludy zaczną stawiać. Bo dużo robili ostatnio. Tak widzę, że gorzej mi bez nich idzie.
Dobra, już mam wszystko.
Sekundę, jeszcze tutaj kolce ustawię jedne.
Więcej kwasu muszę tu postawić na pewno.
Albo tam ustawię tutaj.
<clears throat>
Dobra, z tymi dajesz radę. To ode mnie przychodzą.
No sobie tych latających zabiłem.
Ile tu ich idzie? Ile monet tu było?
Okej.
A ta ściana ognia ładnie ich tutaj rzeźni.
Mówisz? Nie wiem, nie próbowałem jeszcze.
No. Dużo monet podnosiłem teraz. Także twoich.
Czemu moje podnosisz?
Tego samego powodu, dla którego ty moje podnosiłeś.
Kiedy?
Zawsze.
No ale wiesz, co innego jak bijemy razem coś i ja to podnoszę razem z tobą, co nie? A co innego jak leży u mnie i podnosisz mnie.
Nie, kradzież to kradzież. Więc ja robię to samo.
Tam była współpraca, a tu była kradzież.
Podlecz się może. Podlecz się, o bazę się podlecz.
Wyluzuj.
Luzuję. Nie, punkty tracimy, umarłem.
Muszę postawić obronę, tak?
Porażka.
Spokojnie, wszystko tu idzie u mnie.
Tyle ślicznych trupów po kolei.
Wszystko u ciebie jak na razie widzę.
No i to mi się podoba.
To tu przyjść.
Ale nie musisz.
A, jestem już.
Teraz u ciebie.
Gotowe.
O dobra. Stąd idą, to się nimi zajmę. Nikt nie chce pieniędzy oddać.
<laughs> No wiadomo, jak przydatna kasa jest, tak?
No dziwne. Dlatego widzowie jest przydatne klikanie w reklamę na przykład, o.
Nie można zachęcać do klikania w reklamy. Co ty robisz?
Bo ktoś z YouTube'ów nas to obejrzy.
A co jak cię ktoś, kurde, tutaj na przykład podjebie? O, czacha! Lepiej tego nie robić.
To szalej, a nie sztywnie.
Mówisz? <laughs> Wolę nie.
O Jezus, gnomy trujące.
No, są przerąbane.
Dobra, czas latującymi się zająć trochę.
Moi łucznicy ci ich tam wyżynają trochę, ale już strasznie dużo jest latających u ciebie, uwaga.
A zaraz ja będę wyrznięty. Koboldy biegną. Ale chyba ich zdjąłem.
Coś przeszło u ciebie.
No tak, chyba koboldy zgaduję małe.
Uważaj.
Nie idzie mi krasnoludów zamrażać.
Pięknie. Dziesiąta, ta, to ostatnio mieliśmy tylko 2 punkty, co nie? Dużo lepiej nam idzie teraz.
No.
Siurki nie ma. Dobra, jestem gotowy.
Czekaj, patrz jak tu dobrze to ustawić. Tu tak nie tu wylatują, więc przy samym wlocie może nie wolno lecą. Ale jednak lepiej na tej na ziemi ściny. O, ile tu monet jest.
No właśnie tam biegłem, nie tak nic nie mówiłem, bo widziałem 3 monety są na mapie, kurde.
Ty gnoju, ty draniu. Ty Judaszu.
Dobra, jestem gotowy, jakby co.
Ja tu kolce tak ustawię na całej długości ładnie.
Ja mam strasznie dużo kolców przy tym głównym wejściu, tym bliższym. Przed dalszym to tam przychodzą tutaj, to się nimi zajmuję.
Ja przy tym bliższym stoję i ogniem ich rażę, więc...
Latających jest dużo, nie wiem czy u ciebie też, więc załatwi.
O, ale właśnie lecę ich zdjąć. Te monety. <clears throat> O, lodowe. Na te lodowe tak ogień podziała.
Fuck. Kurwa, dedzę. O, przeżyłem!
No nie, akurat nie ogłuszył, jak miałem monetę podnosić.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Powiem ci, że było blisko, bo dwa ogry mnie, wiesz, zestunowały. Ale jakimś cudem dał radę.
Dzieci, czas na kąpiel.
11, przedostatnia.
Jak ja widzę, jak one tylko idą po kolcach i tracą to hapsy. Jezu, ale mnie ogłuszyły. Ja chyba zdedzę. No, zdedałem. Nie, żyję. Się cofnąć. Nie, teraz dednę. Nie żyję. Nie żyję.
<laughs>
Ty niedecydowany. Ale mi krasnoludy popadały. Masz to?
Mam.
To użyj.
Nie ma many.
Poleczone. Kurwa, padnę chyba. Padłem, kurwa. Te latają, a raczej biegające, to wiesz, trujące mnie dopadły.
No.
Nie miałem many akurat, bo kurde użyłem na leczenie twoich tych. No ale nic się nie dzieje. Dalej wygrywamy, to jest najważniejsze. Fuck.
No już koniec, twoje ostatni są.
Prawie zdradziłem. Dobra.
<clears throat> Ale się tu wychylam, bo są jakieś potki na widoku.
Masz strasznie dużo monet tam na górze.
Wiem, ale pół biedy już z monetami, chłopie.
Ostatni ten. Ostatnia fala. Dobra, latające. Kurwa, ogr, nie widziałem ogra, prawie bym wpadł w niego znowu.
Ja tylko stawiam strzelę ogniowe i patrzę, jak pułapki niszczą. Czasami tego ognistego orka trzeba załatwić.
No ja zamieniam sobie, wiesz, żeby było na przykład dwa ogry moje i sobie tam napieprzają się same.
On...
Tylko ładuję manę strzelając.
Albo stawiam ich pod krasnoludy i krasnoludy cisną.
Ile żeś tych krasnoludów postawi, że ja już mam limit tych strażników.
Ja też. Ale tych łuczników nastawię, że też mam nimi strażników.
A w sumie ta. No tak, powiem ci, bo wcześniej miałem jej wyżej, co nie? I teraz mi się wydawało, że ich ma mało, ale jak się popatrzyłem na nich, to nie, jednak mam ich w pizdę. Ostatni u ciebie? I gotowe, udało się.
A mój nie tańczy, bo był ogłuszony.
Oh. A moja ładnie zatańczyła. W stroju stripteaserki.
Wnyki.
O!
Ale zużywa się. Już się nie odnawia.
Trochę lipa. Ale może jakieś tanie są po prostu i tyle.
No.
I można je cały czas stawiać.
Do zobaczenia w kocinku.
No, na razie, pa.
Pa.